Kolejna niedziela Wielkiego Postu. Dzisiaj słuchamy bardzo długiego fragmentu Ewangelii Świętego Jana, całego dziewiątego rozdziału, w którym jest taka piękna y, historia, ale też i rozmowa, też jest trudna rozmowa z faryzeuszami. Rozdział ten opowiada o uzdrowieniu y, człowieka niewidomego od urodzenia. Kiedy czytałem tę Ewangelię, przygotowując się do tej homilii, to sobie przede wszystkim przypomniałem takie zdanie, które usłyszałem od ojców Enrique Antonello. To są tacy księża pracujący w Brazylii, przyjeżdżają tutaj do Polski ewangelizować nierzadko. I oni któregoś roku powiedzieli do nas tak, że Panu Jezusowi nie tyle zależy na, chociaż to jest ważne, ale nie tyle zależy na uzdrowieniu fizycznym, co na uzdrowieniu wewnętrznym. Uzdrowienie wewnętrzne jest najważniejsze, bo uzdrowienie fizyczne, zewnętrzne trwa tylko przez chwilę, przez jakiś czas. W końcu trzeba umrzeć, natomiast uzdrowienie wewnętrzne przechodzi w wieczność. Kiedy czytałem tę Ewangelię, o tym sobie przypomniałem, bo w historii tego niewidomego dokonują się oba te uzdrowienia. Najpierw, co prawda, Pan Jezus dotyka jego oczy i uzdrawia go fizycznie, ale on także jest uzdrowiony wewnętrznie. Święty Jan w tym, w tym rozdziale pokazuje drogę wiary tego niewidomego, który najpierw mówi, patrzy i określa Jezusa jako, jako po prostu człowieka. Odpowiada faryzeuszem, kto ci to zrobił? Człowiek zwany Jezusem. Kiedy dalej wchodzi w dialog i w rozmowę z faryzeuszami, oni go dopytują, ten niewidomy coraz bardziej uświadamia się, co się stało i mówi, przechodzi jakby krok dalej i mówi, to jest prorok, a na końcu wyznaje swoją wiarę, kiedy rozmawia pan, z Panem Jezusem. On go pyta, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On się go pyta, a kto to jest, Panie, bym w Niego uwierzył? Jezus mówi, jestem nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział, wierzę, Panie, i oddał mu pokłon.
Jezusowi przede wszystkim zależy na tym, żebyśmy uwierzyli. Czyli de facto, żeby się dokonało w nas uzdrowienie wewnętrzne, żebyśmy przeszli od niewiary do wiary w Niego jako Syna Bożego. Od życia po swojemu, według własnych planów, do życia z Nim i według Jego świętej woli. Od życia w ciemności do życia w światłości z Nim. Od życia w grzechu do życia wolności od grzechu. Tego Pan Jezus dla nas pragnie. Żeby się dokonało takie uzdrowienie, przede wszystkim fundamentem do tego jest pokora. Ten gest, który Pan Jezus czyni, myślę, że do tego się odwołuje Jezus, kiedy zaczyna uzdrawiać jego oczy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny, nałożył na oczy niewidomego, później idź obmyj się. Ziemia w jego oczach, ziemia, humus. Wydaje mi się, że, że to jest, że ewangelista Jan i Pan Jezus zwracają nam uwagę na pokorę, humilitas, ten sam źródłosłów co ziemia. Jeżeli ja staję w prawdzie o sobie, jeżeli ja widzę swoją biedę, jeżeli ja potrafię nazwać swoją nędzę, jeżeli ja potrafię uznać swoją ślepotę, swój grzech, to mogę być i przyjdę z tym do Jezusa w pokorze właśnie, przyjdę z tym do Jezusa, to mogę być uzdrowiony. Je, jeżeli sięgniecie do tej Ewangelii i, i posłuchacie, jak zachowują się faryzeusze, to zobaczycie, że oni nie są pokorni, że oni są zarozumiali, że oni też nie dostrzegają prawdy o sobie. Dlatego nie może się dokonać w nich uzdrowienie. Nie są w stanie otworzyć się na Syna Bożego. Ten proces wiary, dorastania do wiary u ślepca dokonuje się wtedy, kiedy Jezus mówi, pyta się Pana Jezusa, kto to jest, żebym w Niego uwierzył? Jezus odpowiada tak, jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. Jak my mamy dojrzewać w wierze? To zdanie jakby wydaje mi się, że pokazuje nam na takie dwa istotne światła, które zostawił nam Pan Bóg. Nikt z nas nie może oglądać i nie ogląda Boga twarzą w twarz. To jest niemożliwe. My nie możemy teraz stanąć w tej kondycji przed Bogiem twarzą w twarz, bo byśmy po prostu ulegli spaleniu, uleglibyśmy zniszczeniu. To jest trochę tak, jakbyśmy stanęli przed samym słońcem. Dlatego Pan Bóg znajduje dla nas dwa takie cudowne sposoby, gdzie, gdzie powiedzmy ta energia słońca, światła jest skumulowana. Zostawia nam jakby takie dwa wielkie reflektory, dwa takie wielkie generatory, które pomagają nam dojrzewać w wierze. To jest światło Słowa Bożego i to jest światło Eucharystii.
Jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. Jeżeli chcemy wzrastać w wierze, absolutnie potrzebujemy światła Słowa Bożego. Wiara, mówi Pan święty Paweł, wiara rodzi się ze słuchania, ze słuchania Słowa Bożego. Jeżeli w swoim życiu nie będziemy słuchać Słowa Bożego, to nawet jeżeli jest w nas jakiś okruch wiary, to ta wiara może słabnąć, a nawet obumrzeć. Ale żeby nasza wiara dojrzewała, absolutnie konieczne jest nam światło Słowa Bożego. Potrzebna nam jest także światło Eucharystii, gdzie Jezusa możemy dotknąć, gdzie Jezusa możemy przyjąć do siebie, gdzie na Jezusa możemy patrzeć. Korzystajmy z tych dwóch wielkich darów, jakie zostawił nam Pan Jezus, żeby dokonywało się w nas uzdrowienie, uzdrowienie wewnętrzne do wiary i żebyśmy w wierze, idąc z Jezusem przez to życie, doszli do domu Ojca.